Zaufanie jest dobre, ale kontrola jest lepsza, tak mawiają nasi zachodni sąsiedzi zza Odry. Natomiast we wczorajszym wideo mówiłem Wam, jak ważnym jest zbudowanie zaufania do samego siebie, żeby wprowadzać odpowiednie nawyki w życiu. A dzisiaj chciałem Wam polecić bardzo dobrą książkę autorstwa Stephena Coveya pod tytułem Szybkość zaufania. Wprawdzie ma ona 400 stron, więc można sobie ją podzielić na kilka etapów czytania, ale przeczytajcie tą książkę, jeśli macie czas i ochotę, ponieważ ona pokaże Wam, jak ważną walutą, jak nie najważniejszą w biznesie jest właśnie zaufanie. W życiu prywatnym również. Jestem przekonany, że wielu z Was wie, że zaufanie, zobaczcie, nawet u mnie na kartce dzisiaj hasłem na dziś jest zaufanie, jest właśnie to słowo, ponieważ gdy jest zaufanie, to w biznesie wszystko przebiega dużo sprawniej, dużo szybciej, dużo bardziej komfortowo i z mniejszą ilością stresu. Natomiast jeśli tego zaufania nie ma, to bardzo szybko nasze relacje biznesowe, ale również prywatne mogą się wykoleić. Także przede wszystkim pracujcie nad zaufaniem do siebie samych, bo jeśli będziecie pewni samych siebie, to dowieziecie wasze relacje czy biznesowe, czy osobiste do końca tych projektów, które tam sobie założyliście. Jeśli tego zaufania nie będzie, to wszystko po prostu legnie w gruzach. Także jeszcze raz Wam polecam tą książkę i do następnego.